Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznajfakty.pl. Dzisiaj postaramy się odpowiedzieć na kilka pytań, które wpływają do nas na naszą skrzynkę kontaktową odnośnie dziedziczenia i wypłaty środków z subkonta ZUS i z OFE. Mamy wiele zapytań dotyczących możliwości dziedziczenia tych środków, jak to jest z wnioskiem o wypłatę, czy te pieniądze faktycznie są dziedziczone, kto jest uprawniony do dziedziczenia. Więc postaramy się tutaj odpowiedzieć na wszystkie te pytania w jednym materiale filmowym. I przede wszystkim trzeba by było zacząć od tego, że obecnie mamy system emerytalny, który w zasadzie może składać się z trzech filarów. Pierwszym filarem jest ten system państwowy, już upraszczając, tak, ta emerytura, która nie jest dziedziczona, którą wszyscy odkładamy w ZUS-ie, opłacając składki na ubezpieczenie emerytalne. Tutaj mamy oczywiście od możliwości przejęcia tej emerytury pewne wyjątki, ponieważ faktycznie nie jest to dziedziczenie, ale w przypadku śmierci takiej osoby małżonek może otrzymać emeryturę, tak, po żonie, po mężu. Natomiast co do zasady pierwszy filar nie może być dziedziczony, jest to emerytura, tak, która jest wypłacana po osiągnięciu wieku emerytalnego, po spełnieniu tych w ustawie zapisanych warunków. I to jest jakby pierwszy element składowy, który jest podstawą naszej emerytury. Drugi filar jest to tak zwane OFE, czyli otwarte fundusze emerytalne, które miały niejako uzupełnić tą podstawową emeryturę i dać podstawę do większych świadczeń, tak? Czyli ludzie mieli sobie dodatkowo odkładać. Oczywiście OFE było dla pewnej grupy osób, do tego jeszcze zaraz wrócimy, obowiązkowe, dla innej części było dobrowolne, a dla trzeciej części w zasadzie potencjalnych składkowiczów nie było w ogóle możliwe zapisanie się do OFE, więc jest to system jakby uzupełniający, tak? Chodziło o to, żeby była jakaś część składek przekazywana do otwartych funduszy emerytalnych, te fundusze miały zarabiać i podwyższyć nam średnio emeryturę miesięczną już wypłacaną w momencie przejścia na emeryturę. Trzeci filar to były pozasystemowe otwarte fundusze emerytalne, do których każdy mógł dobrowolnie się zapisać dodatkowo na zasadzie umowy cywilnoprawnej z takim funduszem i to było niejako poza systemem powiązanym z ZUS-em. Jest to dodatkowe tak ubezpieczenie emerytalne, które każdy mógł sobie dobrowolnie wybrać. Tak? Trzeci filar był całkowicie dobrowolny, niepowiązany z ZUS-em. Drugi filar jest to OFE, częściowo powiązane z ZUS-em, a pierwszy filar to jest po prostu emerytura z ZUS-u.
Mając to na uwadze, trzeba pamiętać, że co do środków z drugiego filaru, czyli z tak zwanego OFE i po nowelizacji reformy emerytalnej z 2011 roku również z subkonta w ZUS-ie, na które przekazywana jest część składek, które pierwotnie przechodziły do OFE, są to środki, które zgromadzone w tychże otwartych funduszach emerytalnych i na subkontach podlegają dziedziczeniu. Co to oznacza? To znaczy, że każdy członek OFE może wyznaczyć osobę lub osoby, które będą dziedziczyły środki z tego rachunku w przypadku ich śmierci. To jest tak zwane ustanowienie beneficjenta i beneficjent wcale nie musi być członkiem rodziny. Tutaj odpowiadając na wiele pytań, które się pojawia, beneficjent wskazany w otwartych funduszach emerytalnych to może być osoba trzecia, którą ktoś po prostu wskazał, tak? Jeżeli nie wiemy, czy zmarły był członkiem OFE, zwracamy się do najbliższego oddziału ZUS o przekazanie nam takiej informacji jako osoby, które mogą być potencjalnie zainteresowane. ZUS taką informację powinien nam przekazać wraz z informacją, do jakiego funduszu emerytalnego zmarły był zapisany i możemy wtedy zgłosić śmierć członka OFE i przedstawiamy funduszowi dokumenty, tak, które będą podstawą do ewentualnej wypłaty środków z OFE. To najczęściej będzie odpis aktu zgonu, odpis aktu małżeństwa, tak, wszystkie dokumenty potwierdzające tożsamość osób uprawnionych do otrzymania środków z OFE, wszelkie dokumenty związane z ewentualnym spadkobraniem i w zależności od tego, czy jesteśmy wskazani jako beneficjent członka OFE, czy nie zostaliśmy wskazani, tutaj będzie weryfikacja tych danych, tak, danych tożsamości, fundusz może żądać od nas różnych innych dokumentów, tak, może być taka sytuacja, że nie było jakiejś osoby konkretnej wskazanej, więc to wszystko zależy od sytuacji faktycznej. Kiedy ta wypłata środków z OFE występuje, tak? Kiedy ona następuje w momencie, kiedy się zgłosimy do tego funduszu? Wypłata środków następuje w terminie 3 miesięcy, ale nie wcześniej niż w terminie jednego miesiąca od daty otrzymania tego kompletu dokumentów wymaganych przez dany fundusz do dokonania wypłaty. Pieniądze i tak będą wypłacone przez ZUS, natomiast chodzi o to, że po śmierci osoby należącej do OFE dany fundusz przyjmuje wniosek o wypłatę świadczenia na rzecz osoby uposażonej, a następnie przekazuje ten wniosek do ZUS-u, który dokonuje podziału środków zapisanych na subkoncie, tak i dokonuje wypłaty. I tutaj mamy do czynienia z wypłatą kwoty, która po śmierci członka OFE jest jak najbardziej opodatkowana, ponieważ Tutaj też takie pytania się pojawiają. Jeżeli chodzi o konieczność pobrania tego podatku, jest to świadczenie, które podlega opodatkowaniu 19% zryczałtowanym podatkiem dochodowym od osób fizycznych, więc wypłacający od razu te środki ZUS, tak, tą kwotę podatku potrąci. Więc nie trzeba będzie już po prostu niczego wyliczać, otrzymamy kwotę pomniejszoną o tenże podatek. Jeżeli chodzi o termin na zgłoszenie się do ZUS-u, czy też do OFE z zapytaniem, tak, z przeprowadzeniem tej procedury wypłaty środków, tutaj nie ma żadnego konkretnego terminu, więc można to w zasadzie zrobić w każdym momencie, kiedy taka sytuacja się zaistnieje tak w naszej świadomości i będziemy chcieli domagać się wypłaty tych środków. Trzeba tylko pamiętać, że tutaj należy działać jak najszybciej, tak jeżeli kojarzymy, że ta osoba z najbliższego otoczenia, która zmarła, mogła być członkiem OFE, my możemy być osobą uposażoną, tak, to powinniśmy po prostu się tym zainteresować i do tego ZUS-u udać się z wnioskiem o dostęp do informacji. Jeżeli chodzi o subkonto w ZUS, to jest troszeczkę coś innego niż samo OFE, tak? Subkonta funkcjonują w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych od maja 2011 roku, kiedy mieliśmy do czynienia z nowelizacją reformy. Wówczas obniżono składkę, która jest przekazywana do OFE. Rząd zmniejszył tą składkę z 7,3% do 2,92%, a ta różnica, która wynosiła 4,38%, trafia do subkonta w ZUS. Po prostu w ramach tamtej nowelizacji rząd stwierdził, że część tych środków oczywiście pokryje dziurę w ZUS-ie, część tych środków będzie przekazywana bezpośrednio na subkonta, a tylko nieznaczna część dotychczasowej składki będzie nadal przekazywana do OFE, tak? W przypadku nieodprowadzania lub zaprzestania odprowadzania składek do OFE, na subkonto ZUS w przypadku dalszego zatrudnienia i opłacania składek trafia pełna wartość, czyli 7,3%. Więc to jest dosyć duża część składki potrącana z tych naszych dochodów i z czasem przez te ostatnie 12 lat, jeżeli ktoś już na samym początku po tej nowelizacji był członkiem tego systemu, zebrały się stosunkowo duże kwoty, więc te środki, które są na subkoncie w ZUS, także podlegają dziedziczeniu, w przeciwieństwie do tych, które są w pierwszym filarze, które normalnie zbieramy na emeryturę, płacąc zwykłą składkę na ubezpieczenie emerytalne. I one są, tak jak składki zgromadzone w otwartych funduszach emerytalnych, dziedziczone, tak? Kto w ogóle posiada to konto w subkonto w ZUS?
Bo tutaj też dużo takich pytań się pojawia. Jeżeli chodzi o obowiązek prowadzenia takiego subkonta. Wszyscy ubezpieczeni urodzeni po 31 grudnia 1968 roku powinni mieć konto, które jest subkontem w ZUS. Jeżeli chodzi o ubezpieczonych urodzonych po 31 grudnia 1948, a przed 1 stycznia 1969, te osoby również mogą mieć subkonto w ZUS-ie, jeżeli dobrowolnie na własny wniosek przystąpili do OFE, tak? Ponieważ kiedy OFE powstawało, osoby z tego przedziału czasowego urodzone, które nadal pracowały zawodowo i odprowadzały składki na ubezpieczenie emerytalne, albo nawet po osiągnięciu możliwości przejścia na emeryturę dalej pracowały i na tą emeryturę nie zdecydowały się wcześniej, mogły dobrowolnie zapisać się do otwartych funduszy emerytalnych. I wówczas nowelizacja z 2011 roku także mogła ich objąć i ten podział na środki w OFE i na subkonto też mógł spowodować, że te osoby urodzone po 31 grudnia 1948, a przed 1 stycznia 1969 mogli dobrowolnie mieć to subkonto, tak, i OFE również. Kto natomiast nie może mieć subkonta w ZUS, bo też padają takie pytania, czy osoby urodzone przed 48 rokiem, tak, mogą mieć subkonto, mogą mieć OFE. Dla wszystkich ubezpieczonych, którzy urodzili się przed 1 stycznia 1949 oraz urodzonych po 31 grudnia 1948, a przed 1 stycznia 1969, którzy nie zostali członkami OFE, nie było podstawy prawnej do tego, żeby to subkonto powstało, więc ZUS w ogóle dla tych osób subkonta nie prowadzi. Więc można założyć, że osoby, które się dobrowolnie nie zgłosiły do OFE albo urodziły się przed 1 stycznia 49, nie mają subkonta w ZUS, tak? Także w ogóle można odrzucić kwestię związaną z ewentualnym byciem członkiem, tak, tego systemu. Jeżeli chodzi o wypłatę środków zgromadzonych na subkoncie, wypłata tych środków oczywiście też podlega opodatkowaniu temu zryczałtowanemu podatkowi dochodowemu od osób fizycznych w wysokości 19% i to jest też potrącane bezpośrednio przez ZUS. Natomiast sam wniosek o wypłatę środków z subkonta tej osoby ubezpieczonej, tutaj należy się zgłosić po prostu do ZUS-u, ustalić, czy zmarły rzeczywiście miał subkonto jako osoba zainteresowana, na przykład powołany do spadku, tak? I wówczas przedstawiamy dowód tożsamości, odpis aktu zgonu, wypełniamy na miejscu odpowiedni wniosek, który jest przygotowany przez ZUS.
I w ciągu 3 miesięcy te środki powinny być przelane na nasz wskazany rachunek. Podobnie zresztą jak w przypadku środków dziedziczonych z otwartych funduszy emerytalnych, tak? Także procedura nie jest jakoś specjalnie skomplikowana. Jeżeli chodzi o możliwość posiadania OFE i subkonta, to mamy te trzy przedziały, tak, czasowe, czyli osoby, które są urodzone po 31 grudnia 68, które są objęte tym systemem na pewno. Osoby pomiędzy 31 grudnia 48 a 1 stycznia 69, które mogły być dobrowolnie, i osoby, które na pewno nie są, czyli urodzone przed 1 stycznia 1949. Bo to jest najczęściej pojawiające się pytanie w tych wszystkich zapytaniach, które do nas docierają. Natomiast cała procedura, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest kwestia zgłoszenia się do ZUS-u osoby uprawnionej bądź uposażonej i złożenia wniosku o wypłatę wraz z kompletem wymaganych dokumentów. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem tutaj ten temat. Skompilowaliśmy tak jakby całą tą problematykę subkonta i OFE do takiego jednego materiału, żeby tutaj odpowiedzieć na wiele pytań w jednym materiale wideo. Natomiast oczywiście, jeżeli pojawią się jeszcze jakieś pytania, to prosimy o przesłanie ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt@poznajfakty.pl. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.